Witajcie na kanale Katastrofy Lotnicze. W dzisiejszym filmie opowiem o największym wypadku lotniczym pod względem liczby ofiar śmiertelnych w historii Stanów Zjednoczonych, nie wliczając zamachów z 11 września. W wyniku opisywanej tragedii śmierć poniosły łącznie 273 osoby. Zdarzenie to miało miejsce 25 maja 1979 roku i jest o tyle przerażające, że pasażerowie praktycznie do ostatniej sekundy śledzili na żywo zbliżającą się katastrofę, gdyż w kokpicie pilotów zamontowana była kamera.
Equipment, he blew an engine. Oh. Yeah, right by that guy. All right, American 191 Heavy, you want to come back into what runway?
Lot 191 miał zaplanowaną trasę z lotniska O'Hare w Chicago do Los Angeles i realizowany był przez linię lotniczą American Airlines. Lotnisko w Chicago, uznawane za jedno z najbardziej ruchliwych lotnisk na świecie, było jednym z głównych węzłów komunikacyjnych amerykańskich linii lotniczych. Do Los Angeles pasażerów zabierze trzysilnikowy McDonnell Douglas DC-10, czyli jedna z legend amerykańskiej floty komercyjnej. Posiadał on charakterystyczny silnik zamontowany z tyłu maszyny. Warto wspomnieć, że samolot ten był symbolem rozwijającego się lotnictwa. W tamtym czasie podróże lotnicze w Stanach Zjednoczonych stawały się coraz bardziej popularne. Ceny biletów nie były już tak wysokie, dzięki czemu dużo osób mogło pozwolić sobie na loty krajowe. Szerokokadłubowy DC-10 obsługujący duże amerykańskie metropolie świetnie wpisywał się w ten trend, co skutkowało tym, iż przez ponad 40 lat przewiózł miliony pasażerów zarówno w USA, jak i na całym świecie. Niestety brał też udział w wielu katastrofach, które do dziś pozostają jednymi z najtragiczniejszych w historii lotnictwa. Tylko pod koniec lat 70. DC-10 miał już na swoim koncie kilka incydentów, takich jak wybuchowa dekompresja, w wyniku której drzwi ładunkowe zostały wyrwane z samolotu podczas lotu American Airlines 96 w 1972 roku. Wypadek ten nie miał ofiar śmiertelnych. Niestety 2 lata później pasażerowie nie mieli już tyle szczęścia. Podczas katastrofy DC-10 na obrzeżach Paryża w lesie Ermenonville śmierć poniosło 346 osób. Materiał o tym wypadku możecie znaleźć w linku pod filmem. Rok przed feralnym lotem 191 doszło również do wypadku linii lotniczych Continental. Podczas startu z lotniska w Los Angeles DC-10 doznał awarii 3 opon, po czym wypadł z pasa i stanął w płomieniach. Spośród 200 osób na pokładzie 4 zmarły. Wypadki te były nagłaśniane w mediach, a ludzie zaczęli wątpić w bezpieczeństwo samolotu. Niektórzy pasażerowie wybierali loty innymi maszynami, obawiając się modelu DC-10.
Jest 25 maja 1979 roku. 258 pasażerów wchodzi na pokład i przygotowuje się do długiego lotu do Los Angeles. Kapitanem lotu jest 53-letni Walter Lux, jeden z najbardziej doświadczonych pilotów linii American. Modelem DC-10 lata on od 1971 roku, od kiedy to samolot ten dołączył do floty. Kapitan miał mieć tego dnia dzień wolny, ale w ostatniej chwili dokonał zmiany w grafiku, aby zastąpić swojego kolegę. Pierwszym oficerem jest 49-letni James Dillard, a inżynierem pokładowym 56-letni Alfred Udowicz. DC-10, którym polecą, służy w tej linii lotniczej 7 lat. Rutynowa kontrola przeprowadzona przez personel naziemny nie wykazuje żadnych nieprawidłowości. Warunki pogodowe są dobre, wszystko wydaje się być w jak najlepszym porządku. O godzinie 14:59 piloci ruszają w stronę pasa startowego numer 32. Pas ma ponad 3 km długości, a więc dużo więcej niż jest to wymagane, aby DC-10 wzbił się na nim w powietrzu. O 15:02 piloci otrzymują pozwolenie na start. Trzy potężne silniki odrzutowe rozpędzają samolot. Po przebyciu około 1,5 km DC-10 osiąga prędkość V1, po której nie można już przerwać startu w przypadku ewentualnej awarii silnika. Pasażerowie mogą obserwować start maszyny dzięki obrazowi z kamery zainstalowanej w kabinie pilotów. Z pewnością są tym bardzo podekscytowani, jest to nowość w linii American. Nagle silnik numer 1 w lewym skrzydle odpada, unosi się do góry i spada na pas startowy za odrzutowcem. Piloci nie są świadomi, co się stało. Zauważają komunikat, że lewy silnik przestał działać. DC-10 odrywa się od pasa, a załoga rozpoczyna procedurę przewidzianą w przypadku utraty jednego z silników podczas startu. Procedura polega na zredukowaniu prędkości do minimalnej granicy poprzez podniesienie dziobu maszyny, dzięki czemu samolot może wykonać bezpieczne wznoszenie mimo niedziałającego silnika. DC-10 ma dwa sprawne silniki, więc piloci bez trudu powinni opanować sytuację. Incydent zauważa kontroler z wieży ruchu lotniczego, który jest w szoku. Natychmiast próbuje nawiązać kontakt z załogą przez radio i pyta, czy chcą wrócić na pas startowy. Nie otrzymuje jednak żadnej odpowiedzi.
Look at this, look at this. Blew up an engine. Equipment, we need equipment. He blew an engine. Holy fuck. All right, American 191 Heavy, you want to come back into what runway?
He's not
Talking to me. Yeah, but he's going to lose a wing.
Samolot wzbija się na wysokość około 100 metrów, po czym zaczyna skręcać i przechylać się w lewo. Jego dziób opada. W ciągu kilku sekund kąt przechylenia wzrasta do 112 stopni. Piloci nie panują nad maszyną, a pasażerowie mający podgląd z kamery widzą mrożące krew w żyłach sceny zbliżającej się ziemi. Wielu z nich z pewnością zdaje sobie sprawę, że za chwilę dojdzie do tragedii. Jeden z naocznych świadków wykonał to zdjęcie na kilka sekund przed katastrofą. Widzimy na nim, że samolot ma niemalże pionowe ułożenie skrzydeł. Kolejne zdjęcie, które wykonał, przedstawia już olbrzymią kulę ognia.
There he goes. There he goes. I need to be relieved. This is easy too. Yeah, that airplane just lost an engine here. Oh my God! Damn.
O godzinie 15:04 DC-10 z prawie pełnym zbiornikiem paliwa rozbija się tuż za granicą lotniska, nieopodal osiedla przyczep kempingowych, w których mieszka wiele tysięcy osób. Z odrzutowca zostają tylko płonące szczątki. Tysiące kawałków maszyny zostaje rozrzuconych na ogromnym obszarze. Eksplozja, a następnie potężna kula płomieni wznosząca się nad ziemią sprawiają, że osoby znajdujące się w pobliżu lotniska zastygają z przerażenia. Zszokowany kontroler, który próbował skontaktować się z załogą, podnosi alarm. Po dotarciu na miejsce wypadku i ugaszeniu pożaru, ekipa ratunkowa nie znajduje ocalałych. W wyniku katastrofy śmierć ponoszą wszystkie osoby na pokładzie samolotu oraz dwie osoby na ziemi pracujące w pobliskim hangarze. 6 czerwca FAA, czyli Federalna Agencja Lotnictwa, uziemia wszystkie modele DC-10 w USA. Łącznie 138 samolotów. Co więcej, wszystkie zagraniczne DC-10 mają zakaz wlotu w przestrzeń powietrzną USA. Skutki katastrofy są więc odczuwalne również poza granicami Stanów Zjednoczonych. Opinia publiczna żąda odpowiedzi na pytanie, co było przyczyną wypadku. NTSB, czyli Krajowa Rada Bezpieczeństwa Transportu, jest pod ogromną presją. Wiedzą, że muszą działać szybko i skutecznie, aby wyjaśnić przyczyny tej katastrofy. Śledczy orientują się, że zapis z rejestratora rozmów w kokpicie uległ przerwaniu w momencie utraty lewego silnika, ponieważ właśnie przez niego był on zasilany. Nie posiadają więc nagrań audio z kabiny pilotów. Skupiają więc swoją uwagę na wyrwanym silniku, który pozostał na pasie startowym.
DC-10 posiada dwa silniki przymocowane do skrzydeł za pomocą specjalnych pylonów, które montuje się pod skrzydłami. Elementy te są niezwykle wytrzymałe, ponieważ muszą utrzymać silniki, z których każdy waży ponad pół tony. Śledczy, dokonując oględzin silnika, zauważają, że gruć pylonu, w której znajdują się punkty mocowania silnika, posiada pęknięcie, które musiało rosnąć za każdym razem, gdy samolot startował. Co więcej, w miejscu pęknięcia widoczna jest deformacja, która prawdopodobnie powstała w wyniku uderzenia. 8 tygodni przed feralnym lotem DC-10 odbywał rutynowy serwis w ośrodku obsługi technicznej amerykańskich linii lotniczych w Tulsa. Podczas przeglądu lewy silnik został zdemontowany w celu inspekcji i konserwacji. Przegląd silnika trwa 24 godziny, bardzo dużą ilość czasu pochłania jego demontaż oraz ponowny montaż. Zalecana przez McDonnell Douglas procedura demontażu zakładała odłączenie silnika od pylonu przed odłączeniem samego pylonu od skrzydła. Punkty mocowania silnika do pylonu są dość zawiłe i posiadają wiele połączeń, takich jak przewody elektryczne, hydrauliczne czy paliwowe. Rozmontowanie wszystkiego jest bardzo czasochłonne. Linia lotnicza wpadła na pomysł, aby zamiast tego odłączyć od skrzydła silnik razem z pylonem. Była to dużo szybsza i tańsza metoda. To, w jaki sposób przeprowadzany był demontaż, nie miało aż tak istotnego znaczenia, ale ponowny montaż był bardzo ważny. Mechanicy zastosowali rozwiązanie, które polegało na demontażu silnika za pomocą specjalnie przystosowanego wózka widłowego. Było to niezgodne z procedurą zalecaną przez producenta, jednak pozwoliło im to zaoszczędzić 200 godzin pracy. Warto dodać, że nie tylko American Airlines zdecydowało się na takie rozwiązanie. Tę samą procedurę zastosowały linie Continental oraz United. Z tym, że ta ostatnia zamiast wózka widłowego użyła suwnicy. Wózek widłowy był niestabilny, a montaż wymagał idealnej precyzji, aby nie uszkodzić żadnego elementu. Mechanicy mieli ogromne problemy, aby wpasować uchwyt pylonu w zaczep pod skrzydłem. Gruć pylonu prawdopodobnie została uderzona z dużą siłą przez zaczep, gdy technicy przeprowadzali ponowny montaż. To spowodowało widoczne później pęknięcie oraz deformację. DC-10 wrócił do służby i do momentu wypadku latał cały czas z uszkodzonym pylonem, którego szkody pogłębiały się. Katastrofa wisiała w powietrzu.
Po tym odkryciu FAA sprawdziła wszystkie DC-10 zarejestrowane w Ameryce. Okazało się, że w 6 z nich odkryto te same uszkodzenia. 4 w linii American i 2 w linii Continental. W nich również zastosowano procedurę demontażu silników za pomocą wózka widłowego. Gdyby nie szybkie wyjaśnienie przyczyn wypadku, katastrof mogłoby być znacznie więcej. Za zastosowanie niewłaściwej procedury obie linie zostały dotkliwie ukarane finansowo. Jak wspomniałem wcześniej, mimo utraty jednego silnika, załoga powinna bezpiecznie wznieść się w powietrze, zawrócić i wylądować awaryjnie. Dlaczego więc piloci stracili panowanie nad maszyną? Gdy silnik odpadł od samolotu w czasie startu, musiał uderzyć w skrzydło, przerywając przewody hydrauliczne. Wyciek płynu spowodował cofnięcie się części slotów w lewym skrzydle. Sloty pełnią kluczową funkcję, zapewniając samolotom prawidłową siłę nośną potrzebną do oderwania się od ziemi. Wznoszący się DC-10 ma wysunięte sloty na prawym skrzydle, a na lewym tylko ich pewną część, przez co traci siłę nośną. W takiej sytuacji lewe skrzydło zaczyna opadać, a samolot zaczyna obracać się na bok. Piloci mają jeszcze szansę uratować maszynę. Jeśli opuszczą dziób i zwiększą prędkość, to prawdopodobnie unikną katastrofy. Niestety część instrumentów pokładowych, w tym systemy ostrzegawcze o przeciągnięciu i cofnięciu slotów na skrzydle, było zasilanych z lewego silnika, który stracili. Piloci nie otrzymują ostrzeżeń, układ kolumnowy nie drga. Załoga nie jest świadoma, co się stało. Zgodnie z przeszkoleniem wykonuje procedurę przewidzianą w przypadku utraty jednego z silników podczas startu, czyli redukuje prędkość i podnosi dziób, przekreślając swoją ostatnią szansę na przetrwanie. Podczas testów odtwarzających przebieg zdarzeń w symulatorze żadnemu z pilotów nie udało się uratować maszyny. Katastrofa lotu 191 przyczyniła się do bardziej rygorystycznego nadzoru nad obsługą techniczną samolotów. Producentom nakazano montowanie urządzeń alarmowych zasilanych przez więcej niż jeden silnik. Opracowano również specjalne zabezpieczenia dla slotów i powierzchni sterowych na wypadek przerwania przewodów. Numer 191 zostaje wycofany z użycia przez American Airlines. W 2011 roku w pobliżu miejsca katastrofy wzniesiony zostaje pomnik. Na ścianie pamiątkowej znajdują się nazwiska wszystkich pasażerów, którzy zginęli w najgorszej katastrofie lotniczej w historii Stanów Zjednoczonych. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Jeżeli podoba Wam się kanał i chcielibyście wesprzeć jego rozwój, to w opisie filmu znajdziecie szczegóły, jak można to zrobić. Zostawiając łapkę w górę oraz komentarz, pomagacie mi w dotarciu do szerszej grupy odbiorców, za co bardzo dziękuję. Subskrybując kanał macie pewność, że nie przegapicie nowych filmów.